Dzień dobry Państwu. Witamy w Ekspresie Senioralnym. Dzień dobry, wita Państwa Hania. Informacje z kraju. Konkurs Seniorzy w Akcji to już 14. edycja, a do zgarnięcia nawet 15 tysięcy złotych. Jak co roku Polsko-Amerykańska Fundacja Wolności szuka osób, które chcą być aktywne w swoich miejscach zamieszkania, angażować się w sprawy lokalne i proponować ciekawe przedsięwzięcia oparte na własnych pomysłach i na swoich pasjach. W tej edycji konkursu Fundacja wspiera działania, które pokazują, że bezpieczny dystans nie dotyczy relacji międzyludzkich i międzypokoleniowych. U podstaw konkursu Seniorzy w Akcji leży chęć znalezienia jak najlepszych i różnorodnych pomysłów na zaangażowanie osób 60+ w życie społeczne. Konkurs pokazuje, że osoby starsze to nie tylko odbiorcy ofert, ale także pomysłodawcy i realizatorzy działań w swoich społecznościach. W tym projekcie to właśnie osoby starsze pełnią funkcję animatorów projektów, koordynatorów i menadżerów. W ramach programu animatorzy nie tylko realizują projekty, ale również rozwijają swoje umiejętności. Leki dla osób 75+. Wraz z wejściem w życie nowej listy refundacyjnej od 1 marca 2021 roku seniorzy zyskali bezpłatny dostęp do 105 nowych leków. Także na schorzenia, których wcześniej nie obejmowała lista 75+. Obecnie lista 75+ obejmuje 2147 leków. Bezpłatne leki dla seniorów mogą przypisywać lekarze rodzinni, a od stycznia 2021 roku również specjaliści oraz lekarze i uprawnione pielęgniarki w szpitalach. Na wykazie takich leków znajdują się te stosowane w chorobach przewlekłych, na które najczęściej zapadają osoby starsze. Więcej o programie Leki 75+ na stronie internetowej www.75plus.mz.gov.pl.
Dzień dobry Państwu, witam Was Jagoda. Waloryzacja emerytur. Ruszyła coroczna waloryzacja emerytur i rent. Wypłaty rosną o ponad 4%. Minimalna emerytura jest teraz wyższa o 50 zł i 88 groszy. W tym roku, w związku z rosnącą inflacją, podwyżka jest wysoka, a wskaźnik waloryzacji wyniósł dokładnie 4,24%, co jest najwyższą podwyżką od dekady. Każdy emeryt i rencista otrzyma decyzję ZUS z podaną nową kwotą. Wypłaty już w marcu. Jeżeli chcemy sami sprawdzić, o ile wzrośnie tam nam emerytura lub renta, wystarczy pomnożyć ją przez wartość wskaźnika 104,24.
Wzrosną także opłaty za pobyt w sanatorium. Każdy pacjent przebywający w sanatorium ponosi koszt zakwaterowania i wyżywienia. Wysokość opłaty za jeden dzień pobytu pacjenta zależy od standardu pokoju. Do tej pory w tak zwanym sezonie niższym opłaty zaczynają się od 9 zł 40 groszy za pokój wieloosobowy bez własnej łazienki i 28 zł i 80 groszy za pokój jednoosobowy z łazienką. W droższym sezonie opłaty wynosiły odpowiednio 10,50 i 36 zł i 10 groszy. Zaproponowane stawki to 31 zł za dzień pobytu w pokoju jednoosobowym z łazienką w pierwszym sezonie rozliczeniowym, czyli od 1 października do 30 kwietnia i 38 zł i 90 groszy w drugim sezonie, czyli od 1 maja do 30 września. Przypominamy, że uzdrowiska wznawiają działalność 11 marca bieżącego roku. Warunkiem uczestnictwa w turnusie będzie okazanie negatywnego wyniku na obecność COVID-19 lub przyjęcie dwóch dawek szczepionki.
Dzień dobry, z tej strony Zuzia. Zapraszam na serwis informacyjny. Nadal funkcjonuje autobus SOS. Tylko w styczniu i lutym bieżącego roku załoga autobusu SOS Pomoc w Gdańsku wydała osobom doświadczającym bezdomności łącznie 9179 porcji ciepłej zupy. Codziennie z mobilnego wsparcia korzysta w mieście średnio 58 potrzebujących. Autobus SOS będzie kursował do końca kwietnia bieżącego roku. W związku z obostrzeniami epidemicznymi i w trosce o potrzebujących, ciepła zupa wydawana jest w pojeździe wyłącznie w formie na wynos. W dwóch pierwszych miesiącach tego roku załoga autobusu przekazała też potrzebującym 692 sztuki odzieży, m.in. swetry, rękawice, szale, czapki i kurtki. Osoby w kryzysie bezdomności otrzymują także informacje o możliwym wsparciu w mieście. Pomoc udzielana jest podczas postojów pojazdu. Około godziny 20:15 na pętli autobusowej przy stacji SKM na Przymorzu. Około godziny 21:15 na parkingu między rynkiem a komisariatem przy ulicy Białej we Wrzeszczu. Około godziny 22:15 w zatoce autobusowej przy kinie Krewetka w Gdańsku. Każdy może uratować życie i zdrowie osobie doświadczającej bezdomności. Widząc potrzebującego człowieka, wystarczy powiadomić pracowników MOPR w Gdańsku, telefon 58 522 38 20.
Rodzina wspierająca. Mając 60 lat i więcej, możesz zostać rodziną wspierającą. MOPR zaprasza do współpracy. Chcesz pomagać gdańskim rodzicom mającym problemy z pełnieniem obowiązków opiekuńczych wobec dzieci? Jesteś ich sąsiadem, znajomym, krewnym lub po prostu życzliwym człowiekiem? Zgłoś się do Miejskiego Ośrodka Pomocy Rodzinie w Gdańsku, by uzyskać status rodziny wspierającej. Do współdziałania zapraszamy wrażliwych, otwartych ludzi, którzy wspierają opiekuńczo i wychowawczo mniej zaradnych rodziców ze swojego otoczenia, podopiecznych MOPR. Rodzina wspierająca może uzyskać zwrot niektórych kosztów poniesionych przy opiece nad dzieckiem. Chodzi o wydatki np. na bilety do kina, teatru lub na basen. Zwrot pieniędzy dotyczy też nabycia książek, zabawek lub niezbędnych środków higienicznych dla malca.
W przypadku jednego dziecka ośrodek zwróci osobie wspierającej do 350 zł miesięcznie. Jeśli pod opieką jest ich więcej lub mały podopieczny jest niepełnosprawny, zwrot wyniesie do 450 zł miesięcznie. Rodzinie wspierającej w wypełnieniu funkcji pomaga pracownik socjalny, asystent rodziny. W razie potrzeby radą służy psycholog. Tylko w ubiegłym roku w Gdańsku aktywnie działało 11 takich rodzin. Wspierały m.in. rodziców dzieci niepełnosprawnych, co wymagało dużego zaangażowania i uwagi. Zainteresowani uzyskaniem statusu poproszeni są o kontakt, numer telefonu 58 347 82 85 lub numer komórkowy 797 909 118. Kontroluj emocje, by nie doszło do przemocy. Gdańskie rodziny, małżeństwa oraz pary borykające się z problemem zachowań konfliktowych zapraszamy do skorzystania ze specjalistycznego, terapeutycznego wsparcia. Jest ono świadczone bezpłatnie. Także w bieżącym roku Miejski Ośrodek Pomocy Rodzinie w Gdańsku realizuje projekt pod tytułem Poradnictwo kierowane do osób i rodzin w zakresie kontroli zachowań, czyli im wcześniej, tym lepiej. Służy on przede wszystkim profilaktyce w zakresie przeciwdziałania przemocy w rodzinie. Do uczestnictwa w projekcie MOPR zachęca między innymi małżeństwa i pary, w których pojawiły się pierwsze niepokojące symptomy i niepożądane zachowania. Być może uda się dzięki temu naprawić niewłaściwą relację, a przede wszystkim uniknąć niepożądanych, agresywnych zachowań.
Dzień dobry, z tej strony Zosia. Wiadomości kulturalne. Zgodnie z zapowiedzią, w tym roku Teatr Muzyczny w Gdyni przygotował dla swoich widzów starszych i młodszych, dla dziadków i wnuków musical Księga Dżungli. Po miesiącach rozłąki z widzami, twórcy pragną przenieść się wspólnie do niezwykłego świata emocji i barw, dostępnego tylko w teatrze. Zapraszamy już od 6 marca do Teatru Muzycznego w Gdyni na wspaniały musical. Akcja spektaklu przeniesiona jest na teren dżungli miejskiej, wciąż dzikiej i bezwzględnej. Mowgli będzie musiał się w niej odnaleźć, a nawet walczyć o przetrwanie. Świat egzotycznej dżungli Nagle wyda nam się dziwnie znajomy. Czy w twardych, krwiożerczych bestiach nie rozpoznamy świata wokół nas i nas samych? Czy jest szansa na odnalezienie przyjaciół w duszy? Współcześniona adaptacja powieści potraktowana została jako wspaniała okazja do zmierzenia się z trudnościami i możliwościami, jakie stwarza zderzenie się dziecięcego świata ze światem tak zwanych dorosłych. Serdecznie zapraszamy!
Dzień dobry, z tej strony Ania.
Teatr.
Teatr Miniatura zaprasza w sobotę 13 marca o godzinie 12. Wszystkie pokolenia dziadków, rodziców i dzieci na spektakl pod tytułem Bajki robotów. Bajki robotów na podstawie książki Stanisława Lema to spektakl od lat 6 do 106. Dwóch przyjaciół robotów wyrusza w kosmiczną podróż. Po drodze Trul i Klapacjusz spotykają przedziwne maszyny władców planet, takich jak elektroniczny poeta Elektrybał czy maszyna, która robi wszystko na literę M. Bajki robotów to zbiór bajek, które opowiadają sobie roboty. Z nich dowiadują się o kosmosie i zjawiskach w nim zachodzących, o gwiazdach, planetach i czarnych dziurach. Bajki opowiadają też o tym, że najważniejszymi siłami działającymi w kosmosie są uczucia, a najsilniejszym z nich jest miłość. W spektaklu realizatorzy wykorzystują tradycyjne lalki oraz narzędzia cyfrowe i mechatronikę. Przygody głównych bohaterów opowiadane są za pomocą robotów, obiektów kinetycznych i maszyn. Aktorzy stosują elektroanimację oraz grają na takim kosmicznym instrumencie jak teremin, jedynym instrumencie, na którym się gra bez dotykania go. I to jest wszystko w naszych informacjach.
Ale to było śmieszne. No dobra.
Ale co mam powiedzieć?
Dzień dobry, z tej strony Ania. No, śmiało.
Dzień dobry.
Ale patrz tu. I powiedz jeszcze raz to samo i to już wszystko.
I to już wszystko.
No, śmiało.
I to już wszystko.
Ale do końca. I to już wszystko?
I to już wszystko w naszych informacjach.